Stojet na wokzale Lokomotive, heavy and große, i pot z niej spływa. Fette Olive, stoi i sapie, atmet i dmucha, glut z rozgrzanego jej brzucha bucha. Buch, jak gorąco, uch, wie heiß, buf, jak gorąco, uff, how hot. It barely gaps, już ledwo zipie, a jeszcze palacz węgiel w nią sypie. Karocki do niej podoczepiali, große und schwere z żelaza, stali. And many people w każdym wagonie, in einem Kühe, a w drugim konie. In the third one sitzen same Grubasy, sitzen und kuszajut tłuste kiełbasy. Der vierte Waggon voll mit Bananen, a w piątym stoi sześć fortepianów. Im sechsten Armata, o jaka wielka, under every wheel żelazna belka. Im siebten mobile, stoły i szafy, im achten słoń, orso i dwie żyrafy. Im neunten really fat świnie, w 10. Koffer, Perzel i skrzynie. Und alle Waggons jest ze 40. Sam nie wiem, co się w nich jeszcze zmieści.
And if there came 1000 Athleten und jeder zjadłby 1000 Buletten i każdy nie wiem jak się wytężał, sie bewegen es nicht, taki to ciężar. Suddenly gwizd, suddenly świst, Vapore, buch, wheels on the move. Zuerst ganz langsam, first like tattle. Ociężale ruszyła Maschine auf Schienen ospale. Szarpnęła wagony i ciągnie z mozołem und dreht sich, und dreht sich koło za kołem. And faster, and faster i gna coraz prędzej und klappert und trommelt, łomoce i pędzi.
Kuda ty, kuda ty, a dokąd? Na wprost, po torze, auf Schienen, po torze przez most, przez góry, durch Tunnel, il campo przez las, spieszycja, spieszycja, by zdążyć na czas. In dem Tag turkoce i puka i stuka, it ist so tak toto, it ist so tak toto. Gładko tak lekko tak toczy się w dal, if it was zum Beispiel ein Ball und nicht Stahl. Not heavy machine, zziajana, zdyszana, lecz fraszka igraszka, zabawka blaszana. Warum so, a jakże to, czemu tak gna? What moves it on? Co to, kto to tak pcha? Że pędzi, że wali, das klingt wie buch buch, to para gorąca wprawiła to w ruch. Questo è vapore, co z kotła rurami do tłoków, a tłoki kołami ruszają z dwóch boków. And it goes and it pushes i pociąg się toczy. Der Dampf diese Kolben wciąż tłoczy i tłoczy. I koła turkocą i puka i stuka, it is so tak toto, it is so tak toto.